Szczęść Boże, pozdrawiam Was z Komorowa. U mnie jeszcze ciemno, właśnie idę na roraty, ale zaraz już będzie jasno. 19 grudnia, coraz bliżej święta, to wielkie wydarzenie, na jakie każdy z nas czeka. Dzisiaj głównym bohaterem, którego spotykamy w Ewangelii, o którym słyszymy, jest Zachariasz. On był kapłanem, który właśnie miał złożyć ofiarę w przybytku Pana. Był też mężem swojej żony, byli oboje razem w podeszłym wieku. No i ten przybytek był takim miejscem spotkania, bardzo ciekawego spotkania, ponieważ objawił mu się anioł pański, który powiedział: to nieważne, że masz tyle lat, będziesz za rok o tej porze już tatusiem. Natomiast Zachariasz mu niestety nie uwierzył, w wyniku czego Zachariasz poniósł karę, że musiał na jakiś czas zamilknąć. Nie wiem, jak macie w swoim życiu, ale być może jest tak często, że nie lubimy ciszy, ona nam przeszkadza, ale ona jest zupełnie inna od wielu głosów, które spotykamy w naszej głowie.
Odrób lekcje, pościel łóżko, zrobiłeś pranie, nauczyłeś się do sprawdzianu, pomógł
Spotkaj się z kolegą, uprasuj rzeczy, zrób zakupy, ile można grać na grę komputerowe.
Stop!
ci do.
Nie wiem, <laughs> czy też się tak męczycie jak ja, gdy słyszę tak wiele rzeczy do zrobienia, bo nawet nie wiem, jaką jedną rzecz miałbym dzisiaj zrobić. Może to jest to, co dzisiaj Pan Jezus chce nam powiedzieć przez przykład Zachariasza, który zamilknął i musiał do tej myśli, co ma zrobić w swoim życiu, a więc uwierzyć Panu Bogu, trochę dojrzeć i potrzebował na to i czasu, i ciszy. Może ty również potrzebujesz w swoim życiu takiego zatrzymania, takiego trochę wytchnienia, żeby usłyszeć, co dzisiaj masz zrobić dobrego, albo usłyszeć, co Pan Bóg dzisiaj w ogóle do ciebie mówi, bo często może być tak, że masz taką swoistą plejadę w swoim umyśle. No właśnie, jak to jest? Co nam w tym może pomóc? Zachęcam ciebie dzisiaj do takiego challenge'u, żebyś przez 5 minut dał Panu Bogu szansę, nawet w swoim fotelu, w mieszkaniu lub idąc do kościoła, 5 minut przed Panem Bogiem, żeby zaprosić Go do tego czasu, patrzeć się w Niego i powiedzieć:
Jestem.